Cześć, świąt. witam wszystkich bardzo serdecznie w nowej serii. Serii, którą pokochacie, jestem wręcz tego pewien. Moi mili, to początek serii z Valherii. W skrócie, świat Wikingów Survival. Pełny otwarty świat, budujemy co chcemy, budujemy jak chcemy, zbieramy surowce, atakujemy bossy, zdobywamy nowe itemy, upgrade'ujemy itemy, przechodzimy z epoki na epokę, kamienia, brązu, itd, i tak dalej. Pełne rozpierdzenie. W ciągu ostatnich czterech dni spędziłem w tej grze wraz z chłopakami 30 godzin. Uznaliśmy, że musimy zrobić z tego serię. Chłopaki, lecę już orłem na nowej o. mapie. Możecie dołączać. Ej, to jest jakaś w ogóle kobieta. Nie, jeszcze mi nie wyświetla. Wygląda jak nie kobieta ma. w masce. Widziałem, porła cień. Widziałem orła, orła cień! Orła cień! Du, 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 du. Dobre vibro, dobre vibro ręczko, tak jest. O, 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 o. Tak, chłopaki, pada deszcz, jest mi mokro. Gacie przemocone, I... witaj wojowniku, czekam na was, chłopaki. A ja Razem ze mną, a chłopaki, nie przedstawiłem was. Razem ze mną gra tutaj oczywiście Mareczek. Siemka! Oraz Glemcuś. Ejka! Gramy w trójkę? Sermeria. Czasem, już powinien być, gramy w trójkę, czasem może będzie ktoś do nas standera dołączał, żeby pograć, ale takimi naszymi mainowymi graczami będą między innymi chłopaki i ja. To właśnie w tym świecie was witam, przestał padać deszcz cudownie. E, okej, okay, wiem dlaczego serwera może nie być. Nie jestem... jestem online. Daj się to No Dobra, już jestem chłopaki. Jest. Remek gra teraz z Walheim, idę zapisać do niego czy też gra z nami. Uh -huh. Dobra, ej, chłopaki, ja już jestem na miejscu, czekam na was. Przylećcie orłami. Nie ma, Czytankę mam. Słuchaj, A jeśli macie czytankę, no to ja w tym czasie ogarnę kruka. Hugin, rozmawiaj. Witaj w dziesiątym świecie wojowników. Nazywam się Hugin. Wysłano mnie z tobą podczas twoich wypraw wody Radą. Otaczające Cię megality to kamienie ofiarne, reprezentują wygnany, który musisz zabić, aby dostać się do Balhar. Ehm, oczywiście w tym etapie już grzebiliśmy po 30 godzinach, naprawdę sporo już zrobiliśmy. Mamy trochę wiedzy i myślę, że będzie to o wiele fajniejsze niż wtedy, kiedy poznawaliśmy grę. Ehm, I wiele razy z chłopakami gadaliśmy, że nasze pierwsze spojrzenie i spotkanie z trollem nigdy nie będzie już takie same i takie same jak te, które będzie dzisiaj czy jutro, czy w kolejnym odcinku kiedykolwiek. Ehm, co nie zmienia faktu, że naprawdę naprawdę ehm, mamy nadzieję, że będzie Wam, że będzie wam się podobało. Glęcu! Czemu nie chce mnie puścić! Ale kurde. Marek, nie Cię, Marek! Nie słychać. Marek! Marek. Nie A, nie A dobra, zmutowałem jestem. Gdzie jesteście? Nie widzę waszych ptaków. Ląduj, ląduj! O, ląduj. O, o. Jestem nad lasem. Czarny próg do małego. Ożę jeden, ożę jeden. Wow. Ożę, ożę, ożę! O kurde, to Marco Marco Polo! O, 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 o.

Naszym ja zdaniem ja w pierwszym. Ja wlec... Ej, chłopaki, no, macie jak bracia. Macie, macie mega podobne fryzory, mega podobną karnację, wszystko identyczne I praktycznie. Się, brać Dokładnie. A ja jestem, a ja jestem a wodzem brother, wioski. To jest brother from another mother, Słuchaj. Okej, okay, chłopaki, czytamy tego kruka, wszystko to wiemy, przeczytam ten drugi komunikat. Ten kamień nazywa się VEGVISIR Te magiczne kamienie zostały rozrzucone po krainach przez Odyna jako drogowskazy wskazujące rytualne tereny wygnanych. Przy najbliższym spojrzeniu ujawniono miejsce wezwania Elikt Twojej pierwszej ofiary. To potężna bestia, więc uzbrój się odpowiednio, by móc go pokonać. I to już też wiemy. Naszym pierwszym tak naprawdę celem, póki e, nie przyjdzie noc chłopaki, jest szybko lutować, szybko bić zwierzęta itd. Tak tak no i tu też nam mówię o ekwipunku i innych duperach, pozwolę sobie już to pominąć. To wszystko wam e, pokażę w między innym, międzyczasie. Dobra, spróbuj wytworzyć maczugę z drewna. Dobra, ja, dobra, drzewie, dobra. Nie, nie. Ja już mam miecz, jak coś. Masz już miecz? na przepraszam O przynosi wieści, halo I gasu Nie pamiętam czy tego kruka dało się wy wyłączyć Czy się nie dało, nie pamiętam A nie. Jak zwykle okay. ta stamina na początku jest tak tragiczna Nooo O mlecze O nie goni mnie ten Ej stary teraz, teraz ten szarzeł To jest naprawdę bestia, trzeba uciekać, bo W kilku może to Czekaj, ja muszę szybko skraftować coś Mam ehm, tylko młod. No niech będzie młot, już mnie gonią, ja pierdykam w tej na wcześniejszej gorebiej. grze, to myśmy mogli już wszystko. Graczy. Co można? Widoczność włączcie na mapie. A racja, już to robisz. po pysku! Halo. Szarzeł! Szarzeł! O! Halo. Jest! Pierwszy dobrze, zabity! Pierwszy Ej, kill! First kill! Okay. <laughs> <laughs> No razy zabity. O, ej, ej, pst, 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 chłopaki chodźcie, chodźcie, coś wam pokażę. Co? Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Tego mi brakuje, brakuje o, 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 o. mi kamienie, muszę kamień posłuchać. O, o, truszek. pa, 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 ba, pa. Mlecyk! Mlecyk! Ludzie! Dobra, ej, szybko, o, o konkret chłopaki, bo zaraz będzie ciemno. No, no, to wszystko wiem, dobra. Robimy, robimy e, drewno. no, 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 Minecraft. Tylko Ej. trzeba szybciutko jeszcze kamienie pozbierać. Ej. I szukamy S miejsca to... na bazę, chłopaki. W pierwszym odcinku klasycznie trzeba znaleźć bazę, tak? no, tak. no, godziny e, we wszystkich miejscach, w których nagrywaliśmy. nagrywaliśmy. no, trzeba znaleźć no, Easy. Ej, co ty no, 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 tu, kurde, <laughs> Krzysztof, tu. Pomóż! Nie mam stamina. chciałbym go bić, ale nie. Mam... Drewnian, 4D. Co wy tam robicie? Kogo wy tam mordujecie? Drewno. Dobra, naszym, naszym zdaniem na samym początku jest oczywiście zebrać drewno, niczym w Minecrafcie. Ogólnie ta gra jest definicja, definiuje ją Minecraft i Skyrim. Dosłownie te dwa style gry uważam, że to jest definicja Valheimu. I taki Forest jeszcze, nie? oba te klimaty i Deforest trochę, forest, tak, tak dokładnie. Poważnie, no. No. Ale myślę, że głównie, głównie powiedziałbym taki Skyrim z Minecraftem i Deforest, no bo te fale zombia, tak znaczy tak, zombiaków, tak. w tym przypadku szarzełów, coraz trudniejszych, potem tych brutali, i tak dalej, nie są jakoś przesrane, a pamiętam w Deforestie te ataki jednak były mocniejsze. Mutanty też przychodziły i tak dalej. Byliśmy na 60 którymś dniu w poprzedniej rozgrywce, którą już usunęliśmy. No i gramy od nowa w celu zrobienia pięknej przygody. Dla was kochani, widzowie. Dla, Dla was! 30 Dla was, godzin dnia poszło dnia. się Totalnie. Dokła... Dokładnie. Tak, totalnie, nie? 30 godzin wywaliliśmy nocki, do kosza. Nocki, wszystkie. No. Tak, no. no dzisiejszy brak tak. snu poszedł się po prostu pieprzyć. Tak, twoja piwnica i teleporty. No cóż. O. właśnie, ja tego nie zobaczyłem. O. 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 Dobra, chłopaki. O. Mmm, szukamy bazy. Idźmy na wschód, bo tam jest zawsze jasno i jest słońce. Tam, tam jest wschód. Okej, okay, sobie... no, Ej, pamiętajcie, trzeba zbierać teraz maliny, jakiekolwiek rzeczy, które można zjeść, bo zaraz będziemy tutaj wiecie, z głodu dostawali pod po dupsku. O, malinki. Malinki. Jeleni jeszcze nie zabijemy, choć tu już jest jeleń z gwiazdką, tak nie mamy łuku, żeby go dobić. A raczej do czego no do tego jak zadanie z gwiazdką na matematyce. <laughs> Zawsze bo najgorsze, jest tak, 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 tak. Ale szósteczkę dostawać. Grzybki, podgrzybki, malinki. Hugin, to nie jest twoje To wszystko A. wiem, Hugin. I kamienie też warto zbierać na Tak, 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 takim. no oczywiście. Ale potem też zresztą. E, nie, nie, e... Nie, nie wiem w końcu, jak to jest, e, ale nie spotkaliśmy się z tym i nie mieliśmy możliwości budowania kamiennych elementów. I ostatnio właśnie, jak grałem z Markiem wczoraj e, w nocy, to uznaliśmy, że wszystkie kamienie trzeba zbierać, pomimo tego, że mieliśmy już, wiesz, mega wyhypowany świat, poziomy nasze postacie, to zaczęliśmy zbierać kamienie, bo przecież jest możliwość w dalszym poziomie gry budowania rzeczy z kamienia, nie. Tak, A, tak to że trzeba pamiętać, że łatwo by to być ten e, kilofem, nie? Tam, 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 tam. Warto pamiętać, że te, żeby jednak zrobić troszeczkę większą bazę. Później jak... Tak, e, tak, I i, i, innej i rzeczy, to chłopaki, to to ja już bazę mam naprawdę fajnie zaplanowaną. E, myślę, że jak już znajdziemy miejscówę i, i rozpoczniemy projekt to po dzisiejszym odcinku pokażę Wam jaka jest gdzieś tam moja wizja. Dobra. Mam kilka ty takich. Stawę budujesz. Rozpisuje... Będziesz drzewo, a ty będziesz budował. Rostę. Nie <laughs> no gdzie? Razem budujemy. No się, wiadomo. Ja kocham budownictwo i uwielbiam to w grach, natomiast. Natomiast kooperujemy, kooperujemy. No, nie, mi się wydaje, że wiesz, to jest dobra taka podział pracy, że my jako mężczyźni pracujemy, a ten. Ale... <goda> kura domowa no, no. ogarnia. Ja tak samo byłem w tamtej że chłopie. Wy wszyscy przygody, tam żelaza, kopanie. miedź, kopanie. To <goda> a ja w domu komu gotować no, no. zupkę, komu przepalić brąz tutaj? Co zrobić? Ubierz się ciepło Glentu Marek nie założyłeś czapki e, no, no chyba nie pójdziesz tak na wyprawę po Ubierz no się na cebulkę nie. Na cebulkę się ubierz Na cebulkę z A potem na to palerynę Na wschód Remek please. Mogę? Marco Polo Cie ciepło please pliska Ej Ej właśnie tam duże, no. tam. Ej, chłopaki, Ej tu chłopaki, jest chłopaki. fajnie Ej. Patrzcie jaka tu jest wyżyna zajebista Wow. wow! I właśnie Prawie? chciałem powiedzieć, że musimy Ej, tu i... robimy kampę. Przepraszam, Marku, że przegrałem. Tu robimy kampę. Ale hola, hola, jeszcze jedna rzecz. Musimy mieć dostęp do wody. Do wody. Po co? Żeby statki potem pływać, nie? No to jest będziemy... ten Ej, nie no, o... robimy tu tutaj bazę. Ej, tu są jeszcze kamienie, patrzcie. Skrzynia skrzynia, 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 skrzynia w środku? Skręca? Płoto! Skrzynia w środku? I bursztyn, i 11 strzał. O! No widzisz. Ej, chłopaki, robimy tu bazę. Patrzcie, jaka piękna górka. Tam jeszcze jakiś domek jest kapkę niżej. Piękne kamienie widok. ładne. Mm. Mam fajny pomysł na bazę, inspiro, inspirowany, inspirowaną kilkoma budowlami z internetu. zmiksowałem sobie to w głowie, mam kilka projektów w głowie, które możemy stworzyć. To wam pokażę jeszcze w międzyczasie. I możemy zrobić ten projekt idealnie nadaje się na to miejsce, na ten okrąg tu między tymi kamieniami. Idealne, idealne. Dobra. Yeah. Musimy to chłopaki. Ale Musimy. W Nie odpuszczę. W Tym okręgu czy na samej górze? W tym okręgu. A Albo... może tu na górze zrobimy po prostu wieżę później? Wiecie co? Potem będziemy mogli ten teren wyrównać i zrobić tak, żeby te, ten no. okrąg kamieni był najwyższy. To Ale sobie wyobraź sobie, jak tu później będzie fajnie szło zrobić piwnicę. O. A no, gdzie jest grob, to... No. Bo wiecie o co chodzi? To nie jest problem, że teraz te kamienie są kapkę niżej, bo sobie ten teren tutaj obok zbijemy i zrobimy tak, żeby te kamienie tam. Bo takich kamieni się nie postawi. Nie da się takich kamieni stawiać. To jest wykorzystajmy ten naturalny aspekt i zróbmy z tego coś zajebistego. Uważam, że połączenie tej budowli z tym to co mam w głowie, potem wam pokażę, to jest zajebiste. Tylko Spoko. będziemy musieli potem tą górkę tu lekko ściąć, żeby nie była taka wysoka, Ale żeby był taki zajebisty efekt wieży. Ale właśnie fajnie byłoby zostać, bo wiesz, e, myśmy mieli wtedy tu kłopot taki, że jak kopaliśmy w dół, to dochodziliśmy do wody, a tu jest wysoko nad podziemem morza i tu możemy Pracja. zrobić kilka pięter. Pytanie, czy rzeczywiście tak. tak jest, że jak będziemy kopali tutaj, a to fosy nie zrobimy. Hmm. A, a wtedy mieliśmy fosę. Chyba, że wiesz, to zrobimy nie, tak, no, to zrobimy. że będzie no to będzie to. No dobra, okej, okay, to, to zobaczymy, nie, bo to, to wszystkie te pomysły nam się będą rodziły w głowie na pewno w międzyczasie, tak też zawsze było we wszystkich grach, w których się buduje, że to się w międzyczasie pojawia, więc zacznijmy po prostu od tego, że zbudujemy tutaj obok, wykorzystując już ten domek tutaj, bo czemu by nie, zbudujmy sobie taki po prostu, wiecie, survivalowy shelter, żeby mieć taki tak. basic, nie, a potem w którymś tam odcinku, w drugim, trzecim, czwartym, piątym, zrobimy, myślę, że wcześniej, w tym drugim, trzecim, będziemy już budowali powoli tą budowlę, którą wam pokażę i te projekty, które, o których myślałem. I wtedy będziemy mogli stworzyć coś konkretnego Bo nie chciałbym stawiać takiego roboczego domku w miejscu, w którym będziemy mieli ten docelowy dom Bo przypomnijmy A, sobie tak. nasz fakt, tego naszej bazy, nie? Że myśmy ją ewoluowali To nie było takie łatwe, żeby ją zrobić taką naprawdę fajną Dobra, budujemy, go! E, mamy już tutaj basic tak, Potrzebujemy e, tylko troszkę... Trzeba mieć podłogę na początku, nie? Fajnie. Kurde, Ciekawe, problem jest czy... taki... Coś ty narobił! Od nowa Faj Fajno. <laughs> Pana no chałupa, bym ale bym tu... pozyskamy przez to ten drzewo, no. a wiesz. Na, na podstawie tego domku wybuduję bazę. Ej, domek rozwalony. <gul myślenie> Tyle było z domku, przed i po. Hehehe. urządza za was. A, robimy basicowy domek. Uh, a robimy co? Robimy te be belki robimy na zewnątrz, czy od wewnątrz? Od, od zewnętrznej, to ładnie wygląda. Albo od wewnętrznej. zróbcie skrzydła. Belki ja ja chyba od. Zewnątrz, chociaż od wewnątrz myślę, że dzieletnie. Mi się zawsze podobało od zewnątrz, ale nie wam będzie będzie od zewnątrz. czy znaczy, ty tu jesteś szefem, szefie. No chłopie, ja jestem tej wioski. No, dokładnie. Ja idę rąbać drzewo. Ja tak samo. Ja Zaraz też pójdę, tylko zrobię A sobie ten... Archi architekta ten. zostawimy samego. A, tak, tak, tak. Kuba, zwalimy się razem? A co S chcesz zwalić? <laughs> jesteś <się> straszny. <laughs> <laughs> Jakieś drzewo coś o, twardego tak, jeszcze tak, nie wiem jeszcze, jeszcze z miesiąc czasu chłopaki i ludzie w to uwierzą nie naprawdę nie, nie Koner na płodnie mam pochodnie a już walczę z też Te w stanie nie to... są takie złe nawet na początek gry że no a masz o tak pamiętam jak na, niego nie, jak na niego nie mówić Tak, ja też pamiętam to a to tylko mhm. my Marek wiemy potem a, powiem Gwencowi co nie, nic, nie pytaj, serio <grystanie> <grystanie> Dobra Jeszcze tutaj zrobimy tak troszeczkę Uwaga, drzewo! Zać głupi przyszedł mnie bić. A to w tym składa na następny... No o. Nikt cię nie lubi Szarzył! Nie no pięknie, ej, jaram się tym, że zaczęliśmy od nowa, nie wiem dlaczego no. mnie to ekscytuje tak. Jest mega trochę. przyjemne takie, że na nową bazę. Już, już mamy budować. wiedzę, nie? już mamy też wiedzę, tak. wiemy co i jak. Jesteśmy obeznani w tym dosyć mocno. Kuba naprawdę nie będzie narzekać, że czegoś nie robiliśmy z, bez, z nim. Z bez niego. <laughs> Kule, ale o, naprawdę Marek po tym y, drugim bosie, którego zabraliśmy na poprzednim świecie i ş, moja świadomość tego, że po włączeniu perku perka szybkiego bicia drewna i dwa hity na rozbicie drewna versus teraz 10. To jest gra. Wierzę, wierzę. Sara, od razu jak ty posiadłeś zaposzony na drewno. Sprawdzić tę ten, ten, ten umiejętność, nie? Naprawdę ultra szybko. A idziemy w jakieś konkretne umiejętności? Typu, Remek jest łucznikiem, ja, a, ja no z... Tak, No ja tak, powtarzamy to samo, nie? Ja łucznik eee... na pewno. Dobra, ja to ja pójdę w sikierkę i tarczę. Dobra, ty jesteś, ty jesteś tank. Ja jestem Knightem, ABS Axa, a mój kolega jest druidem. i ja tankiem, tankiem, tankiem jesteś ty w Lęcu? Nie, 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 no, no, Ax jest w Lęcu, ty jesteś tankiem, ale chyba że nie, nie chcesz być tankiem. Ale Mogę był być? Byłeś świetnym tankiem stary. Kuba mówił, że on chce starczą biegać, nie? No to. A nie, że chodzi mi, że ten z, z toporkiem głównie, o to mi chodzi. Zarczą za, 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 za może być dodatkiem, ale toporek ma być takim mainem. Płoko, dobra, znaczy no ja mogę być tym tankiem, mi to odpowiada, lubię tankować. To jest świetnym tankiem, Marek. To jest niezwykłym. Ja lubię, ja lubię. Przenieś ja się do ręka, proszę. Dobra, ile do kawa? Trzeba byłoby jeszcze skrzynię postawić. Nie, to, to się zaraz ciemno. ciemno. Tak, za, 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 za będziecie, no tak, raczej tak to było. Dobra, dobra, Kuba, że Remek już tu ma jakąś fajną, fajną wizję, więc spoko. Proszę bardzo, tutaj drewno dla ciebie Ale co, pierwszą noc wszyscy śpimy razem w jednym łóżku. W jednym łóżku, tak. A, tak, ale tak. nie wiem czy w ogóle łóżko dam radę zrobić, ale może zrobimy. Fajna, tu masz 50 drewna, proszę bardzo. <grym> Dziękuję bardzo. A nie umiem podnieść, ale zrobię e, skrzyneczkę Kurde. pod to już mi się zepsuła... Ja też, ale spoko, właśnie jestem obok tego i mogę naprawić, proszę Państwa. Ale jest dach nad tym? Czy jeszcze nie ma? nie ma. To nie naprawia. No, jeszcze nie ma, to prawda. Sorki. In progress, chłopaki, in progress. Okej, Muszę szybki projekcik pod to strzelić, co by tutaj zrobić, żeby było dobrze. O, smutny Rebek, co się stało, Rebeczku? Nie, no, drzewa. Nie masz drewna? Nie niczego, nie mam, to o moment, ten, możemy naprawiać, ale f <noise> jak ja to mam... <noise> Co zrobisz? <noise> nie wejdę tu! <noise> nie, nie wierzę, to za daleko. <noise> no nie, no muszę to zepsuć i z drugiej strony w takim razie. Zabuduj mnie tutaj. <noise> Ta! Czekaj, jeszcze już ci robię dach. Czuję jest chód. strasznie ciemno. Ale pamiętam, pierwsza noc wtedy była też taka lekko creepy, teraz to już jest taki chleb powszedni trochę, nie? Dobra, ognisko. Dla... Ktoś mi może spytać, dlaczego robię w środku ognisko? Dlatego, że potrzebujemy zmieścić się w zakresie ogrzewania, że tak powiem. O co chodzi z zakresem ogrzewania? Chodzi o to, że um, trzeba stworzyć taki komin y, w domu, tak jakby kominek dosłownie mówiąc, po to, by nas ogrzewał i po to, by komfort naszej postaci był o wiele lepiej zaspokojony. Między innymi chodzi o regenerację życia, o, e, o lepszą staminę, o lepsze, o lepszy, o lepsze życie itd. Tak i właśnie między innymi taka rzecz jak komin yy, i też umiejętnie poprowadzenie dymu, który nas może też dusić, jest ważnym i istotnym aspektem aktualnie w grze. Witaj wojowniku. Co on zaś chce, ten kruk? No ja, wiesz, słuchaj, on jest... Normalnie normalnie kruki, jakiego, ...temperatura spada w nocy lub gdy masz mokre ciało, ucierpisz z powodu zimna, zmniejsza to regenerację wytrzymałości. W takiej sytuacji najlepszym rozwiązaniem będzie znalezienie strumienia przy otwartym ogniu. I to jest to, o czym mówiliśmy między innymi, że musimy połączyć mm, ten... Te ognicho z bazą, bo no w czasach wikingowych nie było innego źródła e, ogrzania się niż ognisko, nie Więc mamy ognicho już w domciu, wszystko się zgadza. No to tu środka dajemy warsztat, nie? No. Wiesz to no może a jeszcze... być w środku, nie? Ale, Ale będzie nas miejsce niepotrzebne, nie? Tak, będzie pójść na zewnątrz, oczywiście, oczywiście, kochanie, oczywiście. Jak sobie życzysz? Jedyna wada warsztatu w środku jest miejsce, nie? Mamy już ognisko Co? na środku, już nas ogrzewało. Ale, Ale może naprawić. Łap, oddech. Dziękuję. Łap, oddech! C Co było w tym? I Strokers. Łap, e łap, oddech! To było tak łap, oddech, łap, oddech? Łap, oddech. To było to? No. no to było to, to było i A weź mareczku albo Glencu, weź przeżyć ten warsztat y na drugą stronę domku. Mm, już. Czekaj, ja już to robię... <głos> już. <głos> Dobra. Jak na do drugą stronę domku? Po prostu... Właśnie, by... Chodzi o to, go, że tutaj tak? chcę łóżka dać, żeby one nie były na tym. a w ręce. A, ja o, dzięki. Dobra. Samą porę, eee. odpoczynek znudzony. Nieprzypisane łóżko. Rezygiusz, już łóżko! Gdzie śpisz? Ja śpię na środku. No, czym, niczym Ej! Niczym tatuś się moich ręką. Dzieciątek. dzieciątek. Okay, tam, jeszcze tam. warsztat, warsztat zrobimy tutaj. Czekaj, czekaj. Wiesz, co warsztat jest, chłopaki, tutaj. od razu powy... A, tutaj będzie jednak ten warsztat. Ale Marek, zrób podłogę. O, jest, teraz jest. No, dobra Dobra, to rozwalam kurwa, warsztat co? w środku, okej. Okay. To nie chodziło właśnie o podłogę, tylko on mówił... że Rzekomo jest za bardzo odsłonięty. No i kurczę, do samej, do samej ściany go dosunąłem. Jest git. No, Ładna stodoła. No, póki co stodoła. E... Ale wiesz, kwestia czasu. Ma, no, masz więc, tu żywice masz żywice E, mam, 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 Can I? Widziałeś te rudere? Pisana. Kto by chciał mieszkać w czymś takim? Poczekaj, A... poczekaj, daj temu czas. To jest póki co zwykle. To ja to scena, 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 Kuba, no. Chodź, chodź, chodź. Musimy stąd wyjść, no. Widziałeś te rudere? Kto by chciał mieszkać w czymś takim? <laughs> nie pamiętam tekstu. Ja, nie, tekst, ja nie, nie znam też. Ja nie wiem, z czego to jest w ogóle. To jest ze Shrek'a. A, ze Tak, Shreka. właściwie to ja. A później... <laughs> tu jest pięknie! <laughs> nie. Ale już podoba mi się ten głos Naprawdę Ech. ładny głaz Marek, kiedy Ech. będzie gotowy pałac za 300 lat Ech. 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 za 3 miesiące Trzy miesiące? Trzy miesiące? Trzy miesiące? Na Maj? <noise> no architekta Mamy już postałe domek, jest on zadaszony Mamy też w środku ognicho Za chwilę też rzucę tutaj ruszt, żeby wykorzystać to ognisko Pod usmażenie mięska Które będziemy pozyskiwali z dzików Z jelonków i innych I to jest róż, którego będziemy korzystali Prostych pewnie tych ognisk i rusztów, rusztów Będzie więcej tu gdzieś z zewnątrz Marek dalej działa nad tym tutaj naszym kochanym warsztatem um, A na chwilę obecną My kontynuujemy pracę I kontynuujemy tutaj exploringi, zbieranie itemków i tak dalej i widzimy się za kilka dni. Troszeczkę już itemku, ogarnęliśmy już tutaj wszystko, co mieliśmy. Dzięki temu, że podniosłem z ziemi, znaczy podniosłem, zabiłem dzika, dostałem skrawek skóry. Ze skrawką skóry da się zrobić wiele rzeczy, między innymi krótki łuk. I to jest moja profesja, którą będę rozwijał. Marek idzie w kierunku chyba tanka, jeśli dobrze pamiętam, jeśli będzie tak, tak, tak. chciał. No i glencu najprawdopodobniej topornik, też lekki taki topornik, chyba, nie? Ty byłeś taki klasem. Tak, ja kocham robacz drzewo. <laughs> No i, i co? Mam już krótki łuk, mam już też strzały, które sobie wcześniej zrobiłem yy, i można już zacząć polowanie. Mam już też mięsko. Będziemy starali się grzybów, malin i jagód nie jeść yy, oraz też zbierać wszystkie roślinności, bo potem nam się to przyda do fermentacji yy, podpotki. i te wszystkie właśnie rośliny są ważnym elementem na grę za około 10 godzin rozgrywki. Wtedy będziemy potrzebowali tych wszystkich roślinnych tematów, by robić bazy pod, pod mikstury i pod inne duperele, które się bardzo przydają w grze. Na chwilę obecną. Mm, mamy już bazę. Chodźcie łopaki do mnie. Mamy już bazę. Marek pokazał, Marek był już właśnie tam na południu sprawdził, że właśnie w tym miejscu jest woda, czyli tu będziemy najprawdopodobniej robili port, do którego będziemy mieli jakąś ścieżkę, potem też teleporta zrobimy. W końcu poleciał na północ. Um, ja szukam dzików. Ej, czy wy też no, macie tak, na mapie odkryte ten lot z tym ptakiem nad wodą? Tak, tak, tak. Tu ja nie? też tak, no, tak. A ja mam tutaj chłopaki i tu jest ja woda nie, normalnie. tam nic nie mam odkrytego. Nie masz? Mi odkrył. Nie. Odkrył mi odkrył a, mi wszystko. z ja, ja tej strony. No, no wyleciałeś się z innej ja strony tu, niż ja, no. Skąd ty przyleciałeś? Ja przyleciałem stąd chłopaki, leciałem tędy, tak jak pokazuję teraz. On z leciał. No, no to ja to ma... z północy, ja z, ja z Norwegii, a wy ja, ja z kopalni dopiero. co. Grzozy, <laughs> to bardzo ważne drzewo. To szlachetne drzewo, które będziemy potrzebowali też za kilka godzin e, spędzonych w grze. Bo o, i to jest ten też komin, o którym mówiłem ten dym. Ten dym musi się ulatniać w bezpieczne miejsce, można nas udusić. Gdy będziemy stali w dymie, a za chwileczkę powinniście zobaczyć, że będę się dusił. O, właśnie w tym momencie <laughs> się duszę, nie. I to jest coś, czego nie możemy dopuścić, do czego nie możemy dopuścić w domku. Dlatego jest właśnie taki między innymi komin. I ognisko jest zbudowane w środku. Dodatkowo zruszczam, żeby oczywiście optymalizować tutaj. Idąc dalej, no mamy wszystko już przygotowane pod dzisiejszy pierwszy odcinek. Zrobiliśmy już basic tutaj. Chłopaki tu jeszcze są jakby co cztery skrawki skóry do kolejnego łuku, jakby ktoś chciał. Ja też mam jeszcze trzy, jak coś. Co chwilę ta główka świecąca, którą widzicie, ci, którzy nie znają Valheimu, to są umiejętności. Umiejętności, które nabijamy wraz z użytkowaniem danej profesji. Gdy dużo biegamy, podczas biegu zmniejsza się prędkość i kondycja. W ten sposób właśnie nabijamy to i tu mam najwyższy poziom, bo najwięcej biegaliśmy. Skoki też dosyć wysokie, bo siódmy bez broni, czyli bicie rączkami ósmy. Topory siódmy, bo rąbałem, yy, rąbałem siekierą dziki i inne. E, rapowanie, rąbanie drewna, yy, czyli oczywiście klasycznie ścinanie drewna. No i co? Człodzak nie leci w prawdziwym świecie, nie? Tak umiejętności. No nie Stary. Fajnie, domek mamy. Jedzonko mamy. Wizję na zbudowanie w tym miejscu naszej budowli, którą za niedługo poznacie, mamy. I pokaż drzewo dalej. Na niebie bo to, jest, to jest takie. No nie, piękne. No, ja, ja, ja to drzewo, w tamtej grze jak, jak poznawaliśmy grę, ja dopiero po kilku godzinach rozgrywki ogarnąłem, że na domie jest takie dupne drzewo, nie? O, o, no to, ja naprawdę, po kilku wie. godzinach, nie? Cały czas w dół patrzyłem, nie widząc tego, jak się spojrzy w górę nagle dup. Święte drzewo. No dobrze panowie, zachód słońca, dzień się kończy, dzień drugi, tak naprawdę już się kończy. No i co, żegnamy się z tym pięknym odcineczkiem. I widzimy się już jutro, moi drodzy. Codziennie odcinki z Valheimu się będą pojawiały wraz z chłopakami. Ben... Ale się położył dziwnie muzionek. <laughs> Czekaj. Musisz tutaj na belce. A, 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 a. a ten się odsunął. Zaleci miejsce, bo a, a, widzę. Dziękuję, że... dziękuję, dziękuję. A. Także to wszystko, panie i panowie, w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobała seria Walheim. Jeśli tak, zostawcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, by być na bieżąco, wbijajcie na e, linki w opisie do chłopaków, do Marka na kanał, do Glęca na TikToka. E, I co? I widzimy się. Widzimy się już jutro.